Co się dzisiaj dzieje w hali sportowej w Tychach?
Fundacja Multiintegra z Tychów organizuje pierwszą wielką przedszkoliadę śląsko-małopolską. 450 dzieci, przedszkolaków rywalizuje w czterech najpopularniejszych w Polsce i w Tychach zarazem dyscyplinach sportu: w koszykówce, w piłce nożnej, w hokeju i w siatkówce.
Z ilu przedszkoli dzieci przyjechały dokładnie?
Jest 16 drużyn z 12 gmin, także reprezentacja godna, jak pani widzi, rywalizacja o medale, o puchary. Każde dziecko wyjdzie z nagrodą i odwiedzi nas jeszcze Mikołaj.
Cztery główne dyscypliny pan powiedział, czyli hokej, koszykówka, siatkówka i piłka nożna, ale tutaj widzę też przedstawicieli futbolu amerykańskiego, czyli są jakieś dodatkowe atrakcje.
No tak, trzeba przyznać, że środki pochodzą z Ministerstwa Sportu, za to serdecznie dziękujemy, ale gospodarz miasto Tychy stanęło na wysokości zadania, bo wszystkie kluby się zaangażowały wraz z Falconsami, którym też serdecznie dziękujemy.
Proszę powiedzieć, skąd pomysł na organizację takiej imprezy w Tychach?
No myślę, że ten wiek aktywności dziecięcej przesunął się coraz bliżej, że tak powiem, wieku 3-4 lat już nawet, więc takie imprezy muszą motywować nie tylko dzieci, ale również rodziców do tego, żeby ten trud pokonać i być w stanie dotrzeć na trening, ćwiczyć z dziećmi samemu czasem.
Czy możemy liczyć na to, że to jest pierwsza edycja i będą kolejne?
No mam nadzieję, że tak. My postaramy się składać kolejne wnioski. Myślę, że impreza jest sukcesem i organizacyjnym, i sportowym, więc mam nadzieję, że będziemy mogli to powtarzać już co roku. Może zwiększać o następne województwa, a może uda się zrobić pierwszą ogólnopolską przedszkoliadę ze wszystkimi dziećmi z całej Polski.